Cześć, jestem Kasia i prawdopodobnie zabłądziliście. No niestety, wchodząc tutaj na mój kanał, ale nie wiem, może się opłaci, może nie. Długo zastanawiałam się, o czym nagrać ten filmik w ogóle, ponieważ moja droga kanałowa była rozległa. Próbowałam jakieś takie muzyczne, jakieś takie październikowe odkrycia, tutaj coś tam, pyk. I to miało być zabawne, miało być to jakiś przekaz, miało to coś wnosić do mojego życia, ale ostatecznie wnosiło tylko śmiech i żenadę. Wiadomo, ja jestem komikiem największym dla samej siebie. Moje żarty śmieszą mnie najbardziej. Więc cóż mogę powiedzieć więcej? Początki. Bo ten film jest o niczym. O niczym. Początku, który trochę będzie symbolizować to, że zrobię z wami moje tło. Raczej połowę. Moją połowę. I teraz to świetny pomysł na to, by z wami ten mój początek zacząć w ten sposób, że ułożymy razem moje tło. Proszę. Główna koncepcja już jest, jednak żeby wyglądała w ten sposób, trzeba ją zawiesić. Z cyklu dzisiaj zaczniemy, jutro skończymy. Mam dość. Idę na emeryturę. Tak właśnie powstała całość, którą odkładałam dnia na dzień, a może dłużej, z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień. A powstało to w 2 dni. Wiem, że mogło to powstać w kilka godzin, może szybciej może. Nie mam pojęcia. Zrobiłam to w miarę możliwości. Nie mam pojęcia też o wielu rzeczach, tak? Nie mam pojęcia też, co ja tutaj robię. Ale to już mówiłam chyba. Stworzyliśmy razem pomost do początku. Do początku czegoś nowego prawdopodobnie. A teraz dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, podsyłajcie mi może pomysły jakieś realne, które są do wykonania i nie są tak wysokie jak moje ambicje, które są nierealne. Lajkujcie, cokolwiek róbcie. Możecie wyjść przez drzwi, przez okno. Przez okno odradzam, może być wysoko, może być niebezpieczne, no chyba że na parterze. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!
No, że tak powiem, podstawa pod statyw to.
No bo to jest tak zachwiałe jak moje życie.
No.
To się chwieje jak ja. W życiu, w życiu.